Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Sesja pytań i odpowiedzi w Orionie. Pytania zadawane są przez słuchaczy forum prowadzonego przez Wespernę. Pytanie. Jeśli Jezus był Archaniołem Michałem i kiedyś wcielił się tutaj, czy możemy być pewni, że w jakiś sposób udało mu się wyjść z sieci? Czy też moce Archanioła są po prostu poza sieciami i oszustwami? Odpowiedź. Tak, jestem bardzo pewien, że opuścił Matrix, kiedy inkarnacja Jeszły, czyli Jezusa, dobiegła końca. Mam na ten temat informacje. W tekstach gnostyckich jest również wspomniane, że Jezus oszukał się w Matrixie i wydostał się z niego. Jestem przekonany, że wszedł i wyszedł w tym momencie. Pytanie. Wspomniałeś coś bardzo interesującego o naszych ciałach duchowych. Gdzie dokładnie one są teraz, kiedy żyjemy i oddychamy w ciele? I czy jest jakiś sposób, aby ożywić nasze połączenie z nimi lub wręcz je odzyskać? Odpowiedź. W Księdze Oriona dużo mówiłem o ciele duchowym, nawiasem mówiąc, bardzo ważna informacja. Aby skomentować Twoje pytanie, my, pierwotni ludzie, jesteśmy trzy C kompozytami trzech jednostek, składającymi się z ciała, dusza, umysł, duch. Te trzy elementy składają się na człowieka. Jeśli nie wszystkie te trzy składniki są obecne, nie jesteśmy ludźmi. Jeśli ciało duchowe nie jest częścią nas, nie jesteśmy ludźmi, bylibyśmy po prostu umysłami duszy. Jednak nawet jeśli nie jesteśmy w kontakcie z naszym duchowym ciałem, w większości ciało duchowe wciąż tam jest. Jeśli jesteśmy ludźmi, nadal jesteśmy trzy U C z nienaruszonym ciałem duchowym. Po prostu straciliśmy z nią połączenie energetyczne, kiedy wkraczaliśmy w tę solidną trójwymiarową matrycę około dziewięć tysięcy sześćset lat temu. Dlatego nadal masz swoje duchowe ciało, a jeśli tutaj zadajesz pytania i czytasz Księgę Oriona, jesteś już lub masz pewien stopień naukowy z tym związany. Inaczej w ogóle nie byłbyś zainteresowany tymi tematami. Duchowe ciało łączy się z twoją duszą umysłem. Myślę, że najłatwiejszym sposobem zwizualizowania tego jest to, że jest to zakopane lub odłączone od umysłu duszy, więc rzadko do niego wracamy.
Możesz spojrzeć na ciało Homo sapiens jak na ubranie, płaszcz otaczający trzy U C. Ciało duchowe jest oryginalnym ciałem Namlu, które zabieramy ze sobą do Oriona. To jest to, co nazywamy duchem, odnosząc się do nas samych, to nasz wewnętrzny rdzeń. Nasz duch jest zatem naszymi pierwotnymi ciałami Namlu. Ciało sapiens jest kopią Enki, jest to jego wersja ciała duchowego, sztucznego ducha, jak nazywają go teksty gnostyckie. Ciało duchowe jest więc uśpione wewnątrz szaty sapiens. Pytanie. Ostatnio odczuwam pragnienie zwierzenia się czemuś większemu lub przynajmniej rozleglejszemu ode mnie w chwilach, w których czuję się bezradny i samotny. Czy uważasz, że modlenie się do królowej jest w ogóle stosowne? I czy nasze słowa w ogóle dotrą do jej uszu z miejsca, w którym mieszkamy? Odpowiedź. Nie modliłbym się do niej w sposób wielbiący. Możesz spróbować się z nią skontaktować, komunikując się z nią, zobacz poprzednie pytania i odpowiedzi dotyczące Oriona, jak to zrobić. Możesz opowiedzieć jej swoją historię i jaki jest twój problem. Wiem, że interesują ją wszystkie nasze osobiste historie i pewnego dnia najprawdopodobniej będziemy mogli jej je opowiedzieć. Inną rzeczą do uświadomienia sobie jest to, że w rzeczywistości jesteś częścią najwyższego we wszechświecie i poza nim, takim jak pleroma. Jesteś duchem, ze względu na swoje duchowe ciało. Sugerowałbym wizualizację własnego ciała duchowego w środku i nawiązanie z nim komunikacji i zobaczenie, co wróci. Być może od razu się z nim skontaktujesz, a może będziesz musiał powtórzyć kilka razy, aż poczujesz połączenie. Jeśli wejdziesz z tym w kontakt, wtedy w pewnym sensie już nigdy nie będziesz sam ani samotny, ponieważ twoje duchowe ciało z kolei komunikuje się z resztą wszechświata. Wykorzystaj więc swoją wyobraźnię i zdolności wizualizacyjne, które posiadasz jako twórca i człowiek, i rozpocznij z nim telepatyczną komunikację. A co najważniejsze, nie anuluj tego, co może do ciebie wrócić, nie mów, och, to pewnie tylko moja wyobraźnia. Jasne, do pewnego stopnia tak, ale to dzięki wyobraźni nawiązujesz kontakt. Pytanie.
W poprzedniej sesji pytań i odpowiedzi wspomniałeś o tym, że dzieci będą wkrótce rodzić się w laboratoriach jako pełne ciała cyborgów, z dołączonymi ludzkimi trzy U C. Tak więc potencjalna stacja przetrzymywania bezcielesnych ludzi w astralu. Czy to możliwe, że te trzy U C są utrzymywane w stanie nieświadomości, tak jak miało to miejsce po zniszczeniu Tiamat? Odpowiedź. To wcale nie jest niemożliwe. Nie mam jednak żadnego wiarygodnego komentarza do tego, ponieważ nie mam takich informacji. Mogę tylko powiedzieć, że jest to możliwe. Inną możliwością jest to, że trzymają trzy C w wyznaczonych obszarach astralu, dopóki nie nadejdzie czas ich użycia. Pytanie. Alfred Lambremont Webre, który napisał o osie czasu chronogarchii, powiedział, że utworzono oś czasu zwaną sztuczną osią czasu Ziemia Pierwsza dla tych ludzkich ciał, które zostały dotknięte bronią biologiczną i uwarunkowaniami. Twierdzi, że są to ziemscy ludzie, których D N A zostało przekazane A I, ponieważ zostały zmienione lub puszczone. Zostali porwani przez inwazję świadomej sztucznej inteligencji. Poddali się kontroli umysłu, broni biologicznej, w tym testom P C R i szczepieniom. Czy kiedykolwiek o tym słyszałeś? Czy uważasz, że to prawda? Nigdy nie dostaję żadnych szczypawek. Całkowicie je odrzucam. Dostałem jednak test P C R, ponieważ członek rodziny poprosił mnie o to, ponieważ miał wyjątkowo niski układ odpornościowy. W zeszłym roku byłem w szpitalu z powodu zatrzymania akcji serca i zrobili mi test P C R, ale byłem nieprzytomny. Nigdy bym się temu nie poddał, gdybym o tym wiedział. Czy ci, którzy podeszli do testu, są w rzeczywistości na innej osi czasu i zostali porwani przez czującą sztuczną inteligencję? Czy to może być prawdą dla tych, którzy przyjęli szczypawki i testy P C R, tylko dla szczypawek lub wcale? Dziękuję za przeczytanie mojego pytania i wszelką pomoc, jakiej możesz mi udzielić. Odpowiedź. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi był dla mnie rokiem obfitującym w wydarzenia. Przeprowadziłem się z U S A do Serbii w Europie i przeszedłem dwie operacje.
Po pierwsze, nie było możliwości skorzystania z jakiejkolwiek linii lotniczej bez poddania się testowi P C R, nie zostałbym też wpuszczony do Serbii. Ponadto, aby zostać przyjętym do szpitala, musiałem wykonać jeszcze dwa testy P C R, po jednym przed każdą operacją. W sumie miałem trzy testy P C R. Czy to znaczy, że mam przerąbane? Nie. Ty też nie. Nie miałem żadnych negatywnych skutków tych testów, a jeśli będę, to jeszcze nie wykazały i wątpię, że będą. Uważnie obserwowałem, jak przebiegają te testy. Używali zwykłych środków do czyszczenia uszu Tabs w sztyfcie, a nawet widziałem pudełka, z którymi przyszli. Możesz kupić te w sklepach, aby usunąć woskowinę. O, ile nie były w czymś zanurzone i nadal przychodziły w zwykłych pudełkach, były takie same jak czyściki do uszu, których używali do zatykania nosa. Jeśli już, to może używają śluzu do swoich baz danych D N A. Teraz, jeśli chodzi o twierdzenia Webra, nie wchodząc w to, co myślę o szerzeniu takiej dezinformacji, a nie jest to pierwszy raz, kiedy to robi, moja odpowiedź brzmi: nie martw się. Wszystko, co napisałeś o tym, co opowiedział Webre, to bzdury. Niektórzy ludzie nie są tym, za kogo się podają. Pytanie. Jeśli czas nie jest liniowy i mamy przyszłe życia, to jak możemy wyjść z Matrixa, jeśli istniejemy w przyszłości? Czy te ramy czasowe zostaną wymazane? Za dużo chaosu by się wydarzyło, jak sądzę. Czy mogę prosić o opinię? Odpowiedź. Aby to zrozumieć, musimy mieć inne pojęcie czasu, w porównaniu z czasem liniowym, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Pomyśl o czasie tutaj na Ziemi jako o kołach w kołach, kołach przecinających się tylko trochę, to jest na zewnętrznych częściach szprych. Na powyższym genialnym rysunku widać trzy przecinające się koła. Każde koło można postrzegać jako pewien okres czasu, w obrębie tych kół są mniejsze koła, cztery pory roku to jedno koło w większym kole i tak dalej. Każde koło jest jak pętla czasowa, powtarzająca się w kółko. Teraz wyobraź sobie siebie jako bezcielesnego C unoszącego się nad wszystkimi tymi kołami, jest ich wiele, wiele, pokrywających całą matrycę.
Widzisz, że każde koło obejmuje pewien okres czasu. Powiedzmy, że lewe koło jest między tysiąc pięćset a tysiąc sześćset pięćdziesiątym rokiem naszej ery, a następne następuje po nim i tak dalej. Następnie udaj się do obszaru między życiem, bla, gdzie podzielą twoją duszę na różne sekcje. Załóżmy, że ktoś urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku i umiera teraz, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jeśli ma na imię Jan, Jan powróci w nowym wcieleniu jako własny wnuk lub prawnuk, co oznacza, że następnym razem albo wcieli się prosto w obłok metavers, albo zostanie zestrzelony jako dziecko cyborga stworzone w laboratorium, ponieważ prawdopodobnie nie będzie żadnego ciała homo sapiens z twojego rodu, w które mógłby się reinkarnować, ponieważ ludzie do tego czasu przestaną się rozmnażać z powodu bezpłodności. Bill Gates i jego kumple się tym zajmą. Trudno to wyjaśnić w krótkich pytaniach i odpowiedziach, ale ludzie mają złudzenie, że czas płynie do przodu z powodu postępu pokoleniowego. Ale cały czas istnieje jednocześnie we wszystkich tych kołach czasu, czas jest już predestynowany. Chociaż możemy zmieniać wydarzenia za pomocą naszych bardzo ograniczonej wolnej woli. Dlatego przeszłość nadal istnieje, podobnie jak przyszłość, tylko inne koła. Tak więc większa część Jana trzy C zostanie inkarnowana w ciele jego wnuka, że tak powiem, wyłączając metavers i singularity z równania, podczas gdy inne odłamki duszy Jana mogą urodzić się jednocześnie w przyszłości. Ponieważ Matrix jest symulacją, grą komputerową, hologramem, mamy również pojęcie czasu pionowego. Częściowo ma to związek z reinkarnacją. Jeśli dusza osoby jest podzielona, pracownicy B L A rozprowadzają trzy C i przetwarzają je pionowo odpowiednio do różnych kół czasu. Przejdźmy teraz do ostatniej części Twojego pytania, dotyczącej wyjścia z Matrixa. Chociaż najprawdopodobniej jesteście podzieleni i rozmieszczeni wzdłuż kół pętli czasu, to właśnie wy, osobowość, która to teraz czyta, wyjdziecie przez siatkę, a nie odłamek was żyjący na przykład w kole tysiąc pięćset a tysiąc sześćset pięćdziesiąt, aby wyjaśnić to w prostych słowach. Ze względu na to, jak działa ta symulacja, nie sądzę, aby inne odłamki duszy pójdą za tobą przez sieć razem z tobą. Będziesz sobą po wyjściu.
Pomyśl o tym w ten sposób. Wszystkie te odłamki twojej duszy, rozproszone po całym Matrixie, należą do tego samego duchowego ciała, które jest twoim duchowym ciałem. A twoje duchowe ciało jest takie samo jak ich. Innymi słowy, wszystkie wasze równoczesne inkarnacje są połączone tylko z jednym ciałem duchowym, tylko dusza umysłu jest podzielona, a nie ciało duchowe. Wyobraź to sobie tak, jakby istniał kolejny srebrny sznur między każdą z twoich odłamków duszy a centralnym ciałem duchowym, ciałem Namlu, z którym wszystkie te drzazgi są połączone, włączając ciebie. Ale jeśli umrzesz dzisiaj i opuścisz Matrix, nadal będą się tu wcielać. Nauczyłem się w poprzednich latach, że nie musimy się martwić o nasze drobne aspekty duszy, to zostanie załatwione. Moje osobiste zrozumienie tego jest takie, że kiedy każda z tych odłamków duszy, które pozostały, wcielone gdzieś w ciało, umrze, połączą się ponownie z tym wspólnym ciałem duchowym, że tak powiem, które jest wtedy w Orionie, ponieważ odszedłeś. Przejdą przez sieć i połączą się z wami, że tak powiem, niezależnie od tego, czy stanie się to automatycznie, czy też otrzymamy pomoc od Oriona, aby to osiągnąć. To jest moja osobista myśl, że tak jakbyś grał w grę komputerową na swoim laptopie, ty jako gracz, ciało duchowe, który jest teraz świadomy, że grałeś w grę przez cały czas. I to z wyniosłej pozycji poza grą, Matrix, może odzyskać świadomość w awatarach komputerowych, awatarach gry, którymi sterowałeś podczas gry, twoja dusza się rozpada. Twoje komputerowe awatary umierają jeden po drugim, a ty po prostu odzyskujesz świadomość, która je kontrolowała. W końcu wszystko, czym jesteś ty, jako kompletny trzy C, będzie wtedy w Orionie. Mam nadzieję, że to ma sens. To dość skomplikowane tematy. W każdym razie tak to widzę. Koniec przekazu. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.